Kurwa hit, jeszcze będziemy kurwa na koncertach.
Totalny rozpierdol.
Krpał, nie?
Jebać!
Krpał! Jebać disco polo!
No bo fala.
Krpał! Krpał, nie?
Ej, ej, ej.
Stary, patrz.
To jest nowa fala, twoja kiki podjarana. Wchodzę teraz, ziomek, dobrze. Buduję nową flotę, to jest takie kurde śliczne, to jest takie, ziomek, istotne. Bo kiedy ja tu wchodzę, to cały kurwa płonę. Mój drip to jest baggy jeans albo kurwa skinny jeans. Pędzlu zawsze musi być, musi to też fajnie brzmieć. Muszę się tu ruszać, muszę to robić flow, bo dla niektórych to jest nieistotne, ziom. Kiedy ja tu wchodzę, twoja klika podjarana, ona cały czas widzi i leży najebana. Kiedy ja tu wchodzę, robię cały czas rap, ona widzi we mnie skurwielo, tak. Robię nową flotę i czuję się tu dobrze, bo cały czas zarabiam nową flotę. Czuję się jak młody Bóg, że to właśnie robię. Wyjebane na te flądry, robię sobie flotę. Czuję się jak król, bo jestem królem świata, a oprócz tego twoja kiki podjarana. To jest nowa fala, to jest nowa fala. Twoja kiki jest dzisiaj podjarana. To jest nowa fala, to jest nowa fala. Twoja kiki cały czas podjarana. To jest nowa fala, która starzy to wie, że cały czas, no to kurwo pierdol się. Chodzę tu nieźle, robię te rymy i czuję jak młody Bóg, je. Troszkę w głowie mam schizy monotonne, bo to cały czas co robię, to to tworzę. Miałem za dzieciaka kiedyś pomysł, żeby nagrać ten trap i wyszło źle. Wyzywali, no i śmiali i opluwali kurwa mnie. Próbowałem im wytłumaczyć, że to wszystko co robię, to robię bez czaczy, że to wszystko co robię, to robię dla mojej mamy i też fanki.
Nie? Czaczy.
Chcę mieć dla ludzi szacunek, wzbudzać grozę, chociaż wiem, że cały czas ja tu właśnie tonę.
Tak.
Tonę.
Tonę. Cały czas tutaj właśnie tonę.
Ja to młody wilk, no bo cały czas to robię flow. Płynę na tym bicie, kto nie jest już ziom. Wolny gang wchodzi na tą scenę. Grafity miasta siebie, my wiemy, co jest najlepsze. Typy nie rozumią tego. To nie jest disco polo, tylko pierdzielony trap. My robimy tylko po to, to by nie skończyć marnie. I wystawimy to już na osiedle, bracie. Życie nie jest piękne, wiedziałem to już.
Jako chłopiec, że musimy dać radę, zwijmy to aż za lepsze czasy, zanim znikniemy gdzieś pomiędzy, na zakazanym lesie, tam gdzie wszystko jest już inne. Czemu życie jest takie niesprawiedliwe? Chcemy tylko pomóc sobie i naszej rodzinie. Życie jebać, latamy wciąż na stricie i pobicie. To jest ojczyste, osobiste, stare wilki tu na bicie. Grafity miasta, wszystko jest tak piękne. Żyjemy sobie, mamy to sobie. Robię to co chcę, mały chłopiec, ale robię progres.
Trpał, nigga.
Stary, patrz, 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 patrz. Molly, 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 Molly.
To jest trap! To jest trap, kurwo!